Święto Szkoły, ta data 8 grudnia, wywodzi się od roku 1920, kiedy to po raz pierwszy rozpoczęto uroczyście, podniesiono flagę państwową na maszt w Tczewie. Od tamtej daty liczy się historia tej pierwszej uczelni morskiej Wolnej Rzeczypospolitej.
Zebraliśmy się dziś na apelu pamięci i wspominamy dyrektorów, wykładowców i absolwentów szkół morskich w Tczewie, Gdyni oraz Polskiej Szkoły Morskiej w Wielkiej Brytanii. Wzywam was wszystkich, opromienionych chwałą bohaterstwa i poświęcenia w służbie polskiego morza. Stańcie do apelu. Stańcie, by przekonać się, że ofiara waszego życia nie poszła na marne, że kontynuując wasze działania, budujemy ojczyznę według naszej najlepszej woli i najlepszych odruchów naszych serc.
Tego dnia, w którym admirał Kazimierz Porębski, twórca polskiego szkolnictwa morskiego, dał rozkaz do wciągnięcia bandery polskiej marynarki handlowej na maszt budynku Szkoły Morskiej w Tczewie. Od tego momentu liczymy historię naszej uczelni. Godzina 8 rano to jest godzina uświęcona ceremoniałem morskim, kiedy na statkach podnosi się bandery. My również dzisiaj podniesiemy banderę na gmachu Uniwersytetu Morskiego przy ulicy Morskiej.
Jest to szczególna okazja, by podziękować Bogu za całą społeczność uniwersytecką.
Otwieram uroczyste posiedzenie Senatu z okazji święta naszej uczelni. Wszystkim, którzy dzisiaj będą wyróżnieni, odznaczeni i nagrodzeni, składam serdecznie gratulacje, gratulując Wam tego sukcesu i pamiętajcie, że Was mały sukces, wielki sukces jest sukcesem całej naszej społeczności akademickiej.